Nasłuchałem się różnych rzeczy o wojownikach Maryi i nawet nie wiem dokładnie, skąd się tego nasłuchałem konkretnie, nie pamiętam. Były jakieś różne takie akcje, też nie wiem, konkretów nie podaję teraz, bo musiałbym poszperać i tak dalej. W każdym razie z jakichś tam wycinków tego, co jest w sieci, uzbierał mi się pewien taki obraz, koślawy, teraz wiem, że to był koślawy obraz, wojowników Maryi i księdza Dominika Chmielewskiego, też jakiś taki obraz. Na pewno część z tych rzeczy, które gdzieś tam sobie krążą w sieci, są może i prawdziwe, no nie, niektóre... Nie chcę w tym się teraz jakby babrać, nie chcę mówić o tym, ojej, a może ktoś tam coś tam złego powiedział. Nie, ten odcinek w ogóle nie jest o tym. W zasadzie ten odcinek nie będzie o tym, że ja będę tutaj cokolwiek gadał. Ja chciałbym tylko krótko robić taki wstęp do tego, co wam za chwilę pokażę. Otóż wczoraj wieczorem jakoś mi śmignęło na Facebooku ogłoszenie, że jutro, czyli dzisiaj, 13 stycznia 2024 roku, będzie zjazd Wojowników Maryi w Ełku. Nie? I tak, no właśnie mówię, wcześniej miałem jakieś takie zdanie bardziej chyba na minus, znaczy nie jest, że sama inicjatywa jest na minus dla mnie, bo dla mnie to, że zrzeszają się, w sensie no gromadzą się faceci, żeby razem wspólnie się modlić, no to ja zawsze jakby miałem to w sercu, że tak powinno właśnie być. Tylko miałem pewne jakieś tam obiekcje, które były spowodowane tym, że jakieś informacje krążące w sieci gdzieś mi wykoślawiły trochę ten obraz. I moja pycha też mi go wykoślawiła, bo tak naprawdę nie chcę przerzucać tej odpowiedzialności na kogoś innego. Także na początek w ogóle chciałbym przeprosić, przepraszam, wojowników Maryi za to, co nigdy i tak nie usłyszeli w zasadzie chyba. Miałem kiedyś takiego shorta, którego też skasowałem, który troszeczkę sobie kpił z tych ich mieczy. Usunąłem go, bo mój przyjaciel powiedział, że no, nie w porządku, nie chcę teraz się w to zgłębiać. Po prostu to był błąd, popełniłem błąd i przepraszam. Dzisiaj byłem właśnie tam, to możecie teraz to też zobaczyć na tych przebitkach. W Ełku byłem, tak, pojechałem z moim przyjacielem ze wspólnoty i jestem totalnie poruszony tym, co zobaczyłem. Widzieć tylu facetów razem modlących się. No niesamowite, niesamowite przeżycie, niesamowicie budujące przeżycie. I jeżeli są tu tacy sceptycy na tym kanale, albo jeżeli ten film ogląda ktoś, kto właśnie wojowników Maryi gdzieś z jakiegoś powodu postrzega jako jakiś, no, w jakiś taki dziwny sposób, że nie jest do nich przekonany, to ja bym chciał, żeby ta osoba pojechała na taki zjazd, gdzie jest właśnie tylu tych mężczyzn. Najlepiej. Najlepiej bym chciał, żeby pojechała ta osoba właśnie w kwietniu, wiem, że będzie to w Rzeszowie i zachęcam ciebie, jeżeli to oglądasz, pojedź i dopiero później miej swoją opinię na ten temat.
Po tym, co ja dzisiaj zobaczyłem, to, co dzisiaj przeżyłem, to jak wsłuchałem się w słowa księdza Dominika Chmielewskiego, którego, uwaga, nigdy nie krytykowałem jakoś w taki sposób, żeby te komentarze, które czasami się pojawiają pod moimi shortami, były adekwatne do tego, co ja powiedziałem. Na przykład mam takiego shorta, w którym mówię właśnie, takiego shorta, w którym mówię, że czy ksiądz Dominik Chmielewski może się mylić. I tam niektórzy mnie już hejtowali, ale słuchajcie, to jest prowokacyjne, to chodzi tylko o taką pewną prowokację do myślenia krytycznego, że on może się mylić, co w ogóle nie umniejsza temu, jakim jest wspaniałym kapłanem. No nie? A to jest moje zdanie, że jest wspaniałym kapłanem. Uważam, że jest wspaniałym i dzisiaj to się tylko potwierdziło. Dzisiaj mogę to powiedzieć, no byłem świadkiem tego. W ogóle samo to, co on zrobił z tą wspólnotą, no niesamowite, nie? Dlatego jakimś cudem, jeżeli by to trafiło nagranie w ogóle, żeby on to widział, no to ja podziwiam naprawdę to, co księże zrobiłeś, to jest wielkie dzieło, niesamowite. Widać, że Duch Święty działa tutaj, jest no piękne po prostu, coś niesamowitego. Ja wróciłem i mówię do żony, że mam takie jakieś wrażenie w środku, że ja chyba całe życie moje duchowe czekałem na ten moment, nie? <laughs> To jest, wiem, że to bardzo mocne słowa, ale ja naprawdę potrzebowałem znaleźć się pośród facetów samych, którzy chcą przeżywać wiarę. Nie chodzi o to wykluczenie jakichś kobiet, tylko o poczucie takiej męskiej wspólnoty, nie? Bo my jesteśmy trochę przyzwyczajeni do takiego no zniewieściałego kościoła, no nie? A kościół widać, że się odradza w niesamowity sposób i to, co dzisiaj zobaczyłem, to jest takie odrodzenie dla mnie, że jeju, ludzie, którzy mnie znają, mogą się nawet mocno zdziwić tym, co ja tutaj teraz mówię, nie? Ale dlatego właśnie chciałbym podkreślić i nie chcę przedłużać, żeby te osoby pojechały na taki zjazd, tak, że gdzie będzie tych kilka tysięcy tych facetów, no coś niesamowitego. Zachęcam, żeby to przeżyć. Nie wiem, jak my się w ogóle w tym kościele tam zmieściliśmy, ale się zmieściliśmy. Co zobaczycie na tych przebitkach, które udało mi się nagrać, bo później nie mogłem nagrywać, no bo była prośba, żeby nie nagrywać w czasie mszy, ponieważ są od tego odpowiednie już osoby do tego przeznaczone, media, więc ja absolutnie wtedy wyłączyłem aparat i nie chciałem, no wbrew temu działać, jest taka prośba i tak dalej. Chciałbym jeszcze dodać, nie chcę też za dużo mówić właśnie o tym, co czułem, bo najlepiej, żeby ktoś sam się tam znalazł. Jeśli jesteś facetem w kościele, gdzieś tam, no po prostu jesteś facetem, jesteś w kościele, to pojedź w to miejsce, pojedź do tych ludzi, stań razem, ramię w ramię obok innych facetów i poczuj to mocno, nie? To, co się działo w kościele, każde amen, miałem wrażenie, że kościół się prawie że trzęsie, nie?
Niesamowite. Widziałem, jak tam dużo facetów też tak się obejmowało, kiedy była jakaś tam wspólna modlitwa czy pieśń. Ja poważnie zachęcam, żeby tam się znaleźć, żeby to po prostu przeżyć. Jest to niesamowicie budujące. Dla mnie to w środku niesamowicie zbudowało, że jest tylu nas, facetów, którzy chcemy walczyć o nasze rodziny, chcemy walczyć po prostu o dobro, o nasze czyste sumienia, że chcemy być dobrymi chrześcijanami. Dobra, nie chcę więcej mówić, także zostawiam was z tymi obrazami.
I chcemy, bracia, już na początku wznieść nasze serca do intencji, które przecież omadlamy każde z miast, w którym się spotykamy. Chcemy na początku prosić Pana, aby sprowadził krew swoich ran, swojego przebitego boku, swojego przebitego serca na cały Ełk, na całą diecezję. W Jego ranach jest nasze uzdrowienie. W Jego krwi są niszczone wszelkie dzieła diabła. Panie Jezu, prosimy Cię o Twoją krew na Ełk, na wszystkich mieszkańców Ełku, na całą diecezję. Prosimy Cię, Matko Boża, stojąca pod krzyżem, abyś okryła swoim płaszczem w szczególny sposób rodziny i małżeństwa, które tak dzisiaj są atakowane przez diabła. Przytul do swojego serca dzieci tych małżeństw, które się rozpadły, dzieci, które straciły poczucie bezpieczeństwa. Maryjo, proszę Cię, Królowo Pokoju, Matko Pięknej Miłości, ulecz te rodziny i te małżeństwa, które najbardziej teraz potrzebują wylania Twojej miłości, Twojego pokoju, przebaczenia.